Rock Radio.
Panie Tymański, y, opowiem panu o co chodzi, dobra?
Mhm.
Y, słuchaj, jest y, aplikacja, która... Na...
Nie masz wyjścia, nie masz wyjścia, bo ja nie wiem zupełnie, nie kumam bazy, wiesz.
No to już ci wszystko opowiem, bo ja jestem przerażony, bo to już jest koniec świata. I ja przetestowałem tą grę. Chodzi o to, że jest aplikacja i ty sobie w głowie wymyślasz postać. Ten paskud zadaje ci pytania, po czym nagle na ekranie pojawia się osoba, o której myślisz. Oczywiście, jeżeli jest to matka, to tam pisze twoja matka, a nie imię, nazwisko, ale, ale to działa.
Ale skąd on ma dane?
No stary, no dane, ty odpowiadasz tylko na pytania. Jedyne, jedyne dane, które wpisujesz, to, to twoje, twój wiek.
Ale to, to znaczy, że po prostu, że, ty, że już w internecie jest tyle danych na temat naszych przyjaciół?
Stary. Yy, zaczynamy, dobrze? <clears throat> Uwaga. O kim myślimy?
Yy.
Mm. Mm, czek, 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 czek.
No weź Jaoka na przykład.
Nie, no to wyjdzie, że kolega z, takiego może znanego. Wodecki.
No ale to z danego, to dajesz po prostu, rzucasz oczywistą łapę przed, przed Gina, wiesz, a może daj mu jakąś trudniejszą taką sytuację, że to był jakiś dwuznaczny taki typ, nie?
To może siebie znajdźmy, bo tutaj słuchacze piszą, żebyśmy siebie znaleźli. To ja ciebie, będę szukał ciebie, dobra?
Ciebie.
Czyli Tymański, tak?
Dobrze, dobrze.
Dobra, uwaga.
Ale jestem sławny.
Pff, ja wiem. Czy twoja postać zna cię osobiście?
Niestety.
Tak. Czy twoja postać ma tych samych rodziców, co ty? Nie. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Nie. Czy kiedykolwiek zakochałeś się lub zakochałeś w twojej postaci? Przykro mi, Rysiu, nie.
Mm.
Czy twoja postać ma obecnie ponad trzydzieści lat? Tak. Czy zajmuje się nauczaniem? Nie. Czy pracujesz z swoją postacią?
Całe szczęście.
Tak. Czy twoja postać jest szefem zespołu? Nie. Czy twoja postać nosi buty? <laughs> Tak. Czy twoja postać jest szefem ważnej firmy?
No,
No byłeś biodra, ale to nie.
no ale nieważne, nie.
Czy twoja postać nadal pracuje? Tak. Czy twoja postać ma coś wspólnego ze zwłokami? No, teraz chwila prawdy.
Ta, z włókami.
Nie.
<laughs>
<laughs> Czy twoja postać ma dzieci? Tak. No tak, no. Czy twoja postać jest bogata?
No tak.
No, Ryszard.
Nie, nie.
Może dam, nie wiem.
Nie wiem, znaczy nie jestem biedny, no.
Nie, no okej, to czyli nie, nie.
Ale
Taka super bogata nie. Okej, dobrze. To twój kolega z pracy, no to tutaj nie, nie podał mi imienia i nazwiska twojego niestety. Dobra, kończymy tą aplikację, bo czuję się oszukany.